Okej, moi drodzy, teraz wszyscy w komentarzach piszą podziękowania dla mojej kamery, yy, która zostawiła mi jeszcze na tyle miejsca, że mogę nagrać jeszcze jeden odcinek, także serdeczne brawa dla mojej kamery, dzięki ci ty, kamero. Yy, stoper, to teraz włączę sobie na początku odcinka właśnie, bo zauważyłem, że się świeci. Jedziemy dalej, posłuchaliśmy sobie klimatycznej rym cym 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 o chorobach w Meksyku, prawda? Dobrze, nie w Smoleńsku, o, o wypadkach i tak dalej. Dobra, no i jedziemy dalej. To już chyba byliśmy wcześniej, o ile dobrze pamiętam. Albo i nie, albo to wszystko dość podobnie wy wygląda. Przynajmniej światło nie gaśnie, to sali nie ma. Już właśnie zaczyna gaść. Już tu jest, jest. Kto, świnka? E. Przepraszam. Yy, tak, wiem, to było niemiłe, ale myślałem, że to będzie śmieszne. To nie, to było fatalne, przepraszam was. Yy, mówiłem, że przy... Aha, yy, no okej. Okay. Yy, yy, hm. Synu! Czy tu leży but? Znowu miesiowi burczy w brzuchu, bardzo niedobrze. Mieszko, Mieszko. Mieszko, masz, odgryź mi lampę. Nie wiem, co chcesz, żarówkę halogenową w oko? Tyle mogę ci dać. O, tu będę musiał potem dojść chyba, bo ta czerwona... Ależ ile tu jest tłoków! I skąd ja mam wiedzieć, który to który, a który będzie dobry, a który będzie fatal... fatalny. No dobra, no to walimy sobie gdzieś po drabinie, prawda, do góry.
Ahead, the trickle to still waters. I dragged myself deeper into the temple,
Cały czas w dół. Ale ogromna fabryka, musicie przyznać.
towards a wind that held the voices of my children, beckoning me to set them free.
Hmm. Tam stoi. I zniknął nagle. W porządku, synu. Skurczy synu, skurczybyku. Muszę zejść tu? Muszę, niestety. No dobra, przeszliśmy gdzieś na drugą stronę tej jakże dziwacznej, ale pięknej, śmierdzącej fekaliami fabryki. No i teraz się zacznie pewnie, co? Zaraz mi tu sali gdzieś na klatę wywali i... O! No to co za brama? Ona nie otworzy się sama! Piękny rym. Ha! Czasem się udaje. Nie! I co, Miesio, mi zrobisz? Walniesz głową w rurę, to nie jest dobry sposób w ogóle funkcjonowania. O! Niby maska świni, ale dźwięk zrobił swoje. Uff, dobra. Żyję, przeżyłem i funkcjonuję. I co? I co? Kolejne miejsce, w którym są książki, prawda? Jakieś tutaj szuflady, szafki, rymcy, cy. Arturo Caliente! Karol, czekałem na ciebie całą rozgrywkę. Dobrze się spisujesz. Możesz odejść albo... Co mówiłeś, Arturo, bo zamknąłem przypadkiem. Nieważne, idź dalej, Karol, muszę ci powiedzieć, że musisz być bardzo dzielny, bo... Dobra.
<laughs> Fajne jest takie bawienie się przedmiotami. Nie wiem, to się stało popularne, ale, ale to jest naprawdę fajna odskocznia od, od ciągłego strachu jakiegoś życia w niepewność. Chociaż ze mną wątpię, żeby ktokolwiek się bał, oglądając moje serię. Sterowanie pompami pomocniczymi. A tu co? Stop. Upewnij się, że wszystkie tryby są odpo- na odpowiednich miejscach i umożliwiają prawidłowe działanie pomp. Nie wiem, ale... Byda, byda szczelą, byda szczelą. <laughs> Jesteś zwycięzcą! Widzieliście ostatnią masakrę. Ale tu mogę coś odkręcić, okej, jedziemy. Jakaś pompa, turbina włączona, być może to było dobre. Tego nie mogę otworzyć, łopatą nasypać węgla, szkoda. Ale dobrze, idziemy dalej. Chyba nie tu. Chyba to było tak dla podpuchy, teraz muszę wrócić, tak? O, maska świniaka, tego mogę dotknąć. Nie, te zębatki zaczęły pracować. No i wracamy, moi drodzy, wracamy teraz sobie na dół. Ciszej, gro. Tu maski świni już nie widzę przynajmniej, o, tyle fajnie. Tędy wejść nie mogę. Ale coś mi się otworzyło, tak, mogę przejść z drugiej strony natomiast. Super. A wcześniej tego nie było? Z jakiej paki tego nie było? Co mi się tu odblokowało, czego nie było wcześniej, czy że nie mogłem przejść? Ach, bez sensu, no ale dobra. Miesio. Czy ja widzę miesia? O, tu jakaś głowa leży. Mam nadzieję, że to nie głowa mojego syna. Ale byłoby zabawnie, a to głowa mojego drugiego, prawda? Główna pompownia. To jesteśmy w przepompowni Bytom. Moi drodzy, przepompownia Bytom czekała na nas, kurde, całą grę, żebyśmy ją pozwiedzali. Sali nie ma. No tyle dobrze. Niczego nie muszę na szczęście... Aha, tędy nie przejdę, bo wali mi para prosto w oczy. Bym nie zsikał znów się w nocy. Te... Tu troszkę za... zaropiała już ta wajcha, tam gdzieś sobie chodzi miesio. Fuck! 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 Więcej miesiów? Dobra, ja polecę tędy! Nic mi nie groźne. O, tu jest drabina. Szybko to załatwiliśmy. Mam nadzieję, że miesio elektryczny mnie nie zje. Szybciej, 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 szybciej. Gówno, gówno. Odetchnąłem. No gro, muszę powiedzieć, że mimo, że jesteś liniowa, to wiesz, w którym momencie przestraszyć mnie tak, żebym naprawdę porządnie się sfifrał. Dobra, tu mamy coś zabite, kurczę. Właściwie nic tu nie mamy, no. Nic, po prostu nic. To było głupie, nic, nic nie mówiłem. Możemy iść przed siebie, ale możemy też pójść w prawo. Chociaż właściwie w prawo nie możemy pójść, bo tu wali nam znowu po oczach, yy, prawda, yy, yy, parownik, nie wiem jak to nazwać. Wyciek pary. Na górę czy w prawo? Moi drodzy, wybieramy, nieważne, i tak ja pójdę <laughs> tam, gdzie uznam za stosowne. A wy pewnie mogliście mówić sobie oczywiście, Karol w prawo, Karol w lewo, Karol... No ja i tak was nie słyszę, no szkoda, kurde, że ja was nie słyszę. Fajne by było granie na live'ach, o, o nie. To może tam pójdziemy jednak, co? Albo dobra, już jak to poszliśmy.
Fajne by było granie na live'ach, bo bym się z wami integrował, byście mówili: Karol, pójdź tam, Karol, zrób to, Karol, śmierdzisz kupą, Karol, FIFA Rafa, prawda? A tu jest ciężej. Dobra, są klatki dla, dla naszych świnek, dla Andrzeja, dla Sali, dla wszystkich jej kuzynów i kochanków, co mnie najbardziej boli. Ale y, jeszcze możemy pójść na górę na chwilę. Zanim pójdę na dół, jeszcze zobaczę, co tu mnie ciekawego czeka. Może to coś mamy. Sterowanie główną pompą, no właśnie i... Może tu będę mógł coś sobie przekręcić. Tu coś się rozpadło. A szkur. O, dobrze, o widzicie, dobrze, że to wsadziłem. Brakuje mi jednej zębatki, która jest tutaj. Ha, dobrze, że tu poszedłem. Karol, świetnie myślisz, świetnie. Okej, i to teraz powinno śmigać. Ktoś tu majstrował. Pewnie jakiś kochanek sali majstrował, żebym dalej nie poszedł. Okej, jedziemy. Coś odpaliłem. Coś większego. Coś większego. No ale już dobra, trudno. Teraz pójdziemy na dół. Pójdziemy na dół, bo tak nas prowadzi fabuła. Nie mam wam nic do powiedzenia. Ciekawe, jakby wyglądałby niemy let's play, żebym siedział po prostu i... Aha, myślałem, że ugrzęzłem. Aby rzucić trzyma... trzymany obiekt. Tak! To było mądre. I bardzo przy okazji lewy przycisk, że na... No można w to grać na joysticku? Ale by była pompa. Ale by była pompa. Czyli co, nie miałem się... O? Coś mi zatrzęsło się tu niefajnie. I to co, była taka mała, y, że tak sobie pozwolę powiedzieć, kartofel? Nie, oczywiście chodziło mi o podpuchę. To była taka mała akcja dla mnie, żebym się po prostu przestraszył czy coś, nie wiem. No i teraz... O, jakaś notatencja, bardzo chętnie ją przeczytam. O, odnalezienie dzieci. Woda ustąpiła, wygrałem... Nie, to nie to. Zawory i rury. Strony Herkules... Herkulesowych wysiłków. To już czytałem. Siedlisko plugawców, okej. No i co? Moi drodzy. Nie no, tu przecież nie mogę pójść, bo tu mi się nic nie odblokowało. Co prawda coś załączyłem, ale wrócić nie mogę. Więc co, muszę załatwić coś tam na dole? Troszeczkę to dziwne. Chyba faktycznie muszę zejść na dół. Sorry, że tracę życie. Tu sobie będą biegać, Andrzej. Przecież ja stąd spadłem. Bo tu nie powinno być tego... Tego...
Mostu. Brakło mi słowa, kur... A, tu jeszcze mogę wejść, chyba. Miesio! Przestań, przestań w ogóle robić mnie w, w bambuko. O, tu mogę wejść. I co, będzie kolejna oczyszczalnia? Moja, oczywiście. Dobrze, e, dobrze, w takim razie... Nie pamiętam, czy stąd przyszedłem. No w każdym razie walimy dezynfekcję jeszcze raz, bo niby... Czemu nie, prawda? Skoro gra nas tu prowadzi... To teraz tak, zamkniemy tamto. Okej, teraz walniemy sobie rymcym cymcym parą po twarzy. Okej. Całkiem przyjemne uczucie. Nie, żartuję, nie wiem jakie to uczucie. No i teraz powinno pójść nam tłok cały, znaczy tłok, właściwie ten mechanizm powinien nam, kurczę, się zapompować, tak zwanie. No i możemy jechać dalej. I teraz to do gó-, na dół, tak? No jesteśmy gdzieś dalej. Czy ja tu byłem? Nie wydaje mi się. Na pewno, na pewno tu nie byłem. Okej, tu jakieś, kurczę, tu tego, jakieś notateczki, prawda, tu y, plany rozkładów pociągów do Torunia, y, czy do Lublina. <laughs> Pozdrawiam Wojtasa. Akurat tak mi się skojarzyło, że jesteś tam z Lublina chyba, nie? Wejście do kompleksu centralnego. No dobra, niech będzie. No tak to muszę pójść, no. Tańczące dzieci, o, czyli były, prawda, tworzyły układy dla You Can Dance yy, Ukraina. Z młockarni wyciągnięto dziecko, przynajmniej to, co z niego zostało. Aj, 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 mamy ich więcej, powiedział brygadzista, przepraszając za niedogodności. Szybko mi się gra wczytała. Fajnie. Jeszcze, a już myślałem, że będę kończył odcinek, a tu jeszcze jedziemy. Ludzie, no to mamy... A, już wrócić nie mogę. To jest też pokazujące linijność gry, że już wracać nie możemy, że zrobiliśmy tam wszystko, a to teraz możemy iść ten. Dla mnie to jest fajne, ludzie, naprawdę, nie wiem, czemu wy to krytykujecie. Ale dobra, bo zaś tu walę głupoty, walę głupa, walę śmietankę, czy tam jagódkę. Yy, opowiem wam na koniec gry, co o tym wszystkim myślę. Co, przyszedłem tu tylko po notatkę. Mio, a nie, będę mógł wysko... A, tu jest przejście, dobra, ale najpierw notatencja. Proszę bardzo, proszę państwa, czytamy. Leżę skłonny na koi, chory i mokry od potu. Yy, sprzątają moją kajutę, ale ja słyszę tylko głos dochodzący z najszlachetniejszego z kamieni, czyli pewnie śpiewał mu ametyst. A propos ametysta, niedługo Resident Evil na moim kanale. Miszcze wiedzą, co chodzi. Śpiewa mi, a ja śnię o wspaniałej maszynie. Na ruinach Starego Świata zbudujemy nowy. Zasadzimy kwiaty w zgniłej piersi i pozwolimy im rosnąć, by powstrzymać niebo od upadku. Pamiętam, jak do mnie szeptało, gdy wiliśmy się i skręcaliśmy w chorobie. Pamiętam, jak wpływaliśmy do portu w Southampton i razem łukaliśmy, by było to świętokradztwo, bo było to świętokradztwo, o którym mówiła piosenka, którą pewnie śpiewałem na początku serii. Pa, mistrze też wiedzą, o co chodzi. Sally robi z niegrzecznych dzieci ciasto, prawda? <laughs> Ale to było fa- akurat fajnie to wyszło, no podobało mi się to. Potem pojechaliśmy do Londynu, ustawiłem to na kominku, yy, wszedłem do domu i e, zebrałem służbę, wtedy zacząłem ich e, przemieniać. A potem poszedłem do ogrodu, czyli to był jakiś magik, prawda? Yy, I skoczyłem z okna. <laughs> Nie. Gdzie zakopałem te małe, strzaskane czaszki pod płaczącymi rododendronami. No cóż.
Ciekawie, dobra, schodzimy na dół, dalej w głąb yy, fabryki Mandusa, Oswalda. O, no ta atencja, proszę bardzo. Kiedy po raz pierwszy wypowiedzieli słowa Tata! Moje serce się rozpromieniło, jakby zamarznięta na ziemi krew odtajała i rozlała się w promieniach słońca. Boże, jaki poeta, to jest piękne. Byli zawsze nierozłączni, zawsze razem. Jedna dusza w dwóch ciałach. Moja miłość była wszech ogarniająca. Umarłbym dla was. Szeptałem, zabił... Sze, za, szeptał, sze, dla was. Szeptałem, zabiłbym. Obróciłbym ten świat w ruinę, byle tylko was ochronić. Pokonałem mroczne korytarze, potężne silniki i odrażające bestie. Zawarłem pakt i osuszyłem to miejsce. Teraz po was idę, moi kochani chłopcy. La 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 la. Wybacz mi o Jenny. Znaczy właściwie jak chłopców nazwałem, nie pamiętam już. Stop. Nieupoważniony wstęp wzbroniony, polecenie kierownictwa. Mam was w życi. To jest pytanie, którędy? Czy tędy, czy tędy? Znowu mi się zrymowało przypadkiem. No na pewno nie tędy, więc jedziemy dalej. Hop! Hop! O, jest jakaś muzyczka.
And we came then to London, and you set me upon a mantelpiece, and then you went into the house and gathered the servants, and we set, you and I, on recrafting them, and then you went into the garden and buried those tiny shattered skulls, alone.
Do Londynu i mieście... A stąd mówisz? Aha, okej. Okay. Mhm. Czyli to tak jakby rozmawiam moje gdzieś wewnętrzne ja, moja kurczę dusza, cie, nie... No rozumiecie, no. Moja podświadomość, o może takie, coś takiego właśnie.
For your children, Mandus, to spare them the world you have created. For us all.
For us all, okej. Okay. Stop nieupoważniony wstęp wzbroniony, polecenie kierownictwa. W takim razie, skoro jestem nieupoważniony, na pewno to zrobię. Jedziemy. O, fajna winda, fajny mechanizm. Ja bym chciał jeszcze uciec, kurwa, ja nie chcę ratować dzieci jednak. No dobra, za późno. O! O, to pamiętamy. Z trailera, tak, świet, to jest świetny soundtrack. Jeden z lepszych soundtracków do gier e, horrorowych, jaki słyszałem, bardzo klimatyczny. Czyżbyśmy kończyli grę, to by było zbyt piękne, ludzie, i zbyt szybkie moim zdaniem. No ale jedziemy, to wygląda po prostu, no ludzie, takie tłoki. Kto to zbudował? Ha, twórcy gry! Taki żart z mojej strony, prawda? A świn tu nie ma nigdzie, jeszcze powinni, powinny e, świnie po bokach chodzić. No dobra. Przemyślane twórcy, przemyślane, akurat skończył się soundtrack, czyli to jednak nie jest koniec.
Oh, dear God. Dear Christ, what is this place?
What is this place? Kurde, powiem ci dziadu, że nie wiem, nie?
Mogę to otworzyć? Fajnie. Co tu pisze? Sterownia prętów. Halo, halo. No dobra, sprawdzimy to. O, coś takiego. Znowu chwilę uspokojenia. Śmiało to sprawdzę.
And they feel no pain. The process is completely humane.
Humane, Professor? That we judge the acceptable level of suffering by the human condition? Ask the beggar, Professor. Ask the orphan. Ask the whore. Ask the starving, Professor. The weak, the sick, the filthy.
Filthy.
Ask them to define your humane.
Bądź dirty. No dobra, ciągłe rozmowy. No i tu mamy te piękne tłoczki, prawda? Co ja tu będę miał, kurde, przepinkać, to ja nie wiem. Jeb, coś, kurde, rozwaliłem. A? Co to było? Ten łotr był tutaj, no to centrum jego knowań. To tutaj wszystko się zaczęło i tutaj się skończy. Znajdę źródło tej przeszkody i raz na zawsze pokrzyżuję szyki sabotażyście. Nie rozumiem, ale... O, to był błąd, czekajcie. Co ja tu będę mógł zrobić? Aha, nie wiem dlaczego, to, a ja, ta jedynka jeszcze, tak? I będzie brakowało mi tej, tej trójeczki i z tą trójeczką będę musiał coś zrobić. A, sprytne twórcy, sprytne! No dobra, tu mamy coś tu... O, tam będę musiał się udać. Dlaczego? Dlaczego mi to robicie? No ale dobra, ile mam jeszcze? Trochę odcinka jest. Trochę odcinka jest, więc będziemy mogli sobie jeszcze po popinkać w amnezję. Troszeczkę zrobiło się nadzwyczaj cicho, prawda? To nie w moim stylu. Dlatego muszę się obudzić i zacząć napierdzielać swoim klimatycznym gadaniem jakże. Spadamy. Łapię się, łapię się i spadam. A potem znowu się łapię. O, dobry sposób schodzenia. Niebezpieczeństwo. Związek X! Eee, skrajnie łatwopalny, silnie żrący, silnie toksyczny. I to tyle? Chyba tak. Dobra, moi drodzy. Żeby mi się gra nie skończyła w momencie, kiedy mi przerwie kamerkę, bo się po prostu zapłaczę. Eee, to nie może być koniec gry, no nie wierzę w to, to troszeczkę za, za szybko. Ludzie. Ludzie, ludzie, moje, moje przyjaciele, prawda? E, moje miszcze. Hm. To dość humanitarne ze strony twórców. Oni przewidzieli, że ja będę miał problemy z nagraniem tego gówno. Dobra, no i co? Ciach! I co teraz? Notatka jakaś przydałaby się.
Cześć, wentylator. Właściwie to się nazywa po śląskiemu chyba wiertaliotek, o ile dobrze kojarzę. Wiem, fajna <laughs> nazwa, tylko ciekawa. Oj, lipa. Teraz muszę znaleźć mechanizm włącznika i jeszcze raz uruchomić maszynę. Podekscytowany stawiam kolejne kroki, stąpając po tych pomostach. Moje kochane dzieci. Już do was idę! Niemal was uratowałem! Powiedział psychopata, prawda? Dobra, teraz wypadałoby znaleźć miejsce kolejne jakieś, które...
Quickly, quickly, the air is thin. Their little faces turn blue, Mandus. They suffocate, they suffocate.
No przecież biegnę, no robię co mogę tylko. Tam nie mogę wejść, a tu? A tu bym też doszedł. No i ludzie, nacisnąłbym to naprawdę, te wajchy. I to będzie krótszy odcinek, ale boję się, że jeżeli zakończenie gry miałoby nastąpić teraz, a takie mam wrażenie, ja już się boję tego od poprzedniego odcinka, to bałbym się, że przerwie mi nagrywanie, ja tego bym nie chciał. Ile mi zostało? dwadzieścia? Rozważam, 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 rozważam. No i muszę was zawieść, tak, tak, tak zrobię. Najmocniej przepraszam, no ale widzimy się w następnym odcinku. Yy, pograjmy w Amnezję, mam nadzieję, że się podobało. Możecie zostawić jakąś łapeczkę, bo twarze naszych dzieciaczków sinieją. Nie pozwólmy im zsinieć. To tyle, żegnam się z wami serdecznie mistrzowskim łokciem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach Amnezji, maszynki dla świń na moim kanale. Na razie mistrz, mistrze. I serdeczny łokieć. Puu! Jeżeli spodobał ci się odcinek, zostaw coś po sobie, mistrzu. Okej. Tu weź nie mogę. Ale tu gdzie... Halo? O! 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 Aha. Czyli tam coś jest, tam jest jakaś winda, do tej windy się udamy zaraz. <laughs> Ha! Taki szybkie wallhack przez tekstury. Wallhack, czyli no, tak jakby prze, przepatrzenie przez